Dwa gagatki, 14 metrów. O, ale płynie już jakiś jeden tutaj na górze też. O, dobra jest, mamy jednego tutaj po górze też. O, może nie tak po górze, ale może capnie. Hamulec zabetonowany, zabetonowany. Trzeba zawracać, trzeba zawracać. O kurde, trochę daleko. Może trzeba by było podpłynąć do niego, co? 15 metrów, kurde, tak ciężko przycelować. I płynie, to ja muszę na 20 machnąć co najmniej. Tam gdzieś, tam, pod wiatr. Dawaj, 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 opadaj, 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 opadaj. Opadaj, bo nie zdążysz. Ajaj, chyba będzie kaszanka z tego. A nie, zobaczył, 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 idzie, idzie, idzie. I siedzi, siedzi, siedzi od razu pierwszy. Ładnie go tam zdjąłem z dwudziestki. Ale przywalił, kurde, konkretnie przywalił. Dobra, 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 tylko żeby tutaj babola nie odwalić. Może być nieduży, ale one grube wszystkie są.